Panie dziadku Petera, czy coś tam. Ty się może swoi...
No i ja?
Ty się może swoim znikającym jajkiem zajmij, a ja pójdę <laughs> poszukać yy, jakiegoś jedzenia.
E, wiesz co? Niech stąpi jedzenie!
No tego to już ci chyba nie dał. Więc ja idę poszukać jedzenia, a ty sobie tu bądź.
Jak nie dał, jak mam ciasto!
<laughs> To ja idę poszukać jedzenia, a ty tu sobie bądź, dobra?
Dobra, to się pobawiłem i buli, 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 tule!
Dobra, idę już tak długo strasznie. Przyszedłem już... Przyszedłem już na drugi koniec wyspy. Latarnia tu jest jakaś i... Budynek jakiś, co to jest? Za budynek. To jest za budynek. Żabka? Dzień dobry.
Ho, ho, ho! Grażynka znowu dosypam prezenty przyszły!
Dzień dobry. O, gratisy, to ja sobie wezmę jedno. I dla kolegi, znaczy... Ja tu sobie trochę tego we... Dzięki.
Jak coś, to sobie możesz to wziąć. Ja tam nie potrzebuję.
A tego nie... Ja, ja tego nie mogę wziąć, jak mam to wziąć?
Eee,
Nie mogę tego otworzyć. O, otworzę... Co? Co to jest?
nie wiem, możesz sobie wziąć.
O, <laughs> ale super! Y, tak, a ja tu jedzenie przyszłem.
A, jedzenie! E, poczekaj pan.
Mm.
No to z jedzenia to ja polecam. E, to sobie trochę tego wziąć.
Y, a mógłbym te ciasta?
Proszę, proszę, proszę.
Te cherry pie.
Ja panu podaję.
To ja tu sobie wezmę. Ile za trzy staki?
To wszystko jest dla pana.
Dzięki. Już. Dzięki. Nie, nie mam jak tego wziąć.
No to... To pięćdziesiąt dwa tysiące czterdzieści siedem tysięcy funtów. A nie, sorry, nie funtów, yy, rubli.
Eee, eee, to wiesz co? Eee, poczekaj. Ja, eee, wiesz co?
Chyba. Chyba, że jeżeli nie chcesz płacić fortunę,
No.
to przynieś kawałek czaszki ogromnej. Wtedy...
Wiesz co? Masz tu cztery złota i ja idę na ra.
Jak to?
Zostaw mnie!
Nie dostaniesz prezentów na święta! Renifery, renifery, renifery ciągną mnie. A, że...
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Jupi!
Y, Yy, halo, panie, panie, halo, gdzie ty jesteś?
Ten, ten młody gówniuk to mi nie uwierzy, jak mu powiem, że w wulkanie pływałem. Ej ty! Pływałem w wulkanie!
Czekaj, bije mnie to, weź tego z tego bulbulatora swojego.
Jupi!
Da, tego szkieleta!
Aha! Od razu było mówić.
Ja mam jedzenie. Gdzie jesteś?
A, to fajnie! Ale ty mi nie uwierzysz, jak ci powiem, że pływałem w wulkanie.
Masz. Masz. A ty mi nie uwierzysz, jak ci powiem, że oszukałem Mikołaja na jakieś osiemdziesiąt tysięcy.
O ty gnojku!
Czemu to wyrzucasz?
A, bo poczekaj! Idę złożyć ofiarę!
A... Zapom...
Ofiaruję jedzenie wielkiej czaszce! O i steki też, a nie no, ciasta cherry pie to sobie zostawię.
Nie. Jak tam... Jak tam te twoje jaja? Wykluło się coś?
Eee, eee, nadal się kluje.
Nadal się kluje. Hmm. To chodź, idziemy do czaszki.
Pizza!
Chodź do czaszki idziemy.
Jupi!
Chodź do czaszki idziemy. Tak. O jest.
Moje kości odżywają, jakby miały piętnaście lat, a mają dziewięćdziesiąt trzy.
Y, no.
No, cze cześć, Gieniu, co tam?
Nie jestem gejem, tylko czaszka.
Dobra, dobra. Ale ci w tej jadaczce śmierdzi.
Y, chodź tu może koło mnie, bo się zaraz denerwuję i nas wszystkich pozabija.
E, e, poczekaj.
E.
No, co tam, Gieniu, chcesz?
No właśnie, co chcesz od nas? Słuchajcie. Musicie iść. Słuchajcie. Musicie iść za krystalami. Krystale znajdziecie gdzieś na wyspie.
A co to koncert życzeń jest?
Nie narzekaj, bo ci tę willę zabiorę.
Nie no dobra, już idę.
To chodź. Muszę.
Jupi!
E, tu gdzieś krasnale jakieś były.
Ej, no one okrążyły moją e, planetę.
To chodź za nimi.
Znaczy willę.
Chodź za nimi może. Tu jakaś dziura jest.
Ja tu nie byłem, to nie mój ból, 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 ból. O, cześć, gieju! Tu jest tyle moich kolegów dawnych.
<laughs>
Au!
Tylko wiesz, ja nie chcę cię martwić, ale oni nie żyją.
Au! Eee, jak to?
No tak jakoś wyszło. Eee, tu duża jaskinia jest bardzo.
No znam to mieszkanie jak własną kieszeń, tylko że nie mam kieszeni.
Tu jakaś skrzynka jest. Tu jakaś płyta. Czyli nie znasz tej jaskini.
Nie mam kieszeni. O!
Widzisz, widzisz to?
No, Waldek.